Yasikhumbula lesithombe.
Pamiętasz to zdjęcie?
Uwe no-shoes nisena 5.
Ty i Szus mieliście po 5 lat.
Nisazokuswima.
Poszliście popływać.
Ke se kile ba tlo drown.
Topiłeś się.
Lesilima lesi naso sizama ukukusave singakwazi.
Próbował cię ratować, ale też nie umiał pływać.
Ke bitse isiqinisa hao.
Usłyszałem jego krzyk i przybiegłem. Nie podziękowałeś mu.
Awukaze umbona.
Yazini ukuthi
Wujku,
indaba yami leyo yokuba ihadi siphelile.
mam dość pracy gliny.
Vele asenze impact thina.
Nie mamy wyników.
Ubeyihata ngoba ufuna ukwenza i-impact.
Zostałeś gliną, żeby mieć wyniki?
Uyasho uzokhuluma amasimba la.
Pewnie.
Ngifuna ukwenza umehluko lezi ngane.
Bzdura. Żeby dzieciakom żyło się lepiej.
Ubeyihata nje ngoba ufuna le ntwana
Zostałeś gliniarzem, żeby być dla nich wzorem. Chodzić ulicami jak ważniak.
babekubona laphana estradini uyikhakhani bathi ah nangu eh?
Idzie Chili? Nie.
Yazi umuntu okuqoqile empilweni yakho ushuzi.
Wiesz, kto cię pilnuje? Szus.
Ngaphandle kwakhe ngabe usejele khona manje noma ufile.
Bez niego już byś siedział. Albo byłbyś trupem.
Ufuna ukwenza i-impact, bonisa labantwana amandla, uthando.
Chcesz coś osiągnąć? Pokaż tym dzieciom potęgę miłości i przyjaźni.
Intwana tse di a le tseba gore le tswa kae.
Wiedzą, co przeżyłeś.
Ntho e ba batlang ho e bona nou ke gore le maphodisa together.
Kiedy widzą was dwóch razem, dajecie im dobry przykład.
That is the
Czyli